Moje konto właśnie odżyło, pielęgniarska wypłata trzynaście tysięcy siedemset złotych właśnie się pojawiła. Ale teraz czas ogarnąć budżet. Najpierw wpisuję datę oraz zarobki na ten miesiąc. Razem mam trzynaście tysięcy siedemset dwadzieścia złotych. Później przechodzę do rachunku. Mieszkanie, prąd, gaz, YouTube Premium i Netflix. Razem trzy tysiące dziewięćdziesiąt złotych, a nawet jeszcze nie ruszyłam kawy. Kolejny krok to codzienne wydatki. Zakupy spożywcze, paliwo, kawa po dyżurach, sushi na wynos, zajęcia fitness Massimo. trzy tysiące sześćset osiemdziesiąt złotych. Trochę poszło, ale przynajmniej mam energię. Kolejny etap to moje oszczędności. Tutaj mam poduszkę finansową, wakacje w Hiszpanii, operację biustu. Razem dwa tysiące siedemset złotych. Inwestuję w lepsze jutro. Na koniec zaglądam do zobowiązań. Leasing auta oraz terapia psychiatryczna po dyżurach. dwa tysiące dwieście złotych. Życie kosztuje, ale wolę inwestować w siebie. Cały miesiąc pracujesz, a na koniec i tak pusto. Ten arkusz to pierwszy krok, żeby w końcu złapać kontrolę nad pieniędzmi. Wpisz arkusz w komentarzu, a podeślę Ci ten szablon.